Witajcie kochani na kanale Kociara Mróczka, po tej stronie Agnieszka. Chciałabym Wam przedstawić smalec własnej roboty, jak się go to robi. Oto produkty do niego. Tak kochani, tutaj mam pokrojoną słoninkę i skórki ze boczku wędzonego surowego i wędzonego gotowanego. To pierwsza baza do podsmażenia. Do tego jest przygotowany boczek wędzony, parzony. Po tej drugiej stronie boczek wędzony surowy, kiełbaska, baleronik, cebulka, czosneczek. To są produkty do smalcu według przepisu mojej babci. A więc teraz do dzieła. Pierwszą rzecz, jaką robimy, to będziemy smażyć słoninkę. Trzeba ją podłączyć. No. I teraz to musi nam się smażyć, żeby wytopił się tłuszczyk. To jest pierwsze. Później w międzyczasie będziemy dodawać dalsze produkty. Słyszycie, kochani, jak zaczyna skwierczeć? Miły zapach. Ale widzicie, kochani? Jak tu się już robi tuścik. Tu już mamy trochę. To dodajemy boczek wędzony surowy i boczek wędzony parzony.
Teraz to niech się wytapia. Czekamy, aby dalej inne produkty dodać. No jak widzicie, kochani, jak to ładnie się wytapia ta słoninka. Teraz daję kiełbaskę z baleronkiem. Tak, teraz ładnie niech się to robi. Przez ten czas, kiedy się tutaj topi, ja sobie obiorę czosneczek. Mamy ładnie już podwędzoną kiełbasę z baleronem. To wkładam cebulkę. Mamy cebulkę wyłożoną do naszego smalcu. No i przez praskę robimy czosnek. Mamy wyciśnięty czosnek, cebulkę, to teraz tak ładnie wszystko wymieszamy i to się będzie smażyło. Tak jeszcze z 5 minut. Niech się to teraz ładnie wysmaża. No i kochani, mamy gotowy. Teraz tylko porozkładać i jest gotowy. Tak tym sposobem, kochani, zrobiłam sobie smalec. Mam te skwarki. Zobaczcie, jak to wygląda. Tu mam smalec Przestygnie, to sobie do lodówki go włożę. Będzie na pokraszenie klusków śląskich z mięsem, czy na ziemniaczki, czy nawet do chleba, jak będzie świeżutki chlebek gorący, ładnie, fajnie posmarować, smaczny jest z tego. A z tego to są same skwarki. To będzie też przeznaczony do ziemniaków, też na chlebek, ale przede wszystkim do ziemniaków, do prazoków, okrosić czy przetłuc ze skwareczkami, to będą właśnie to. A tutaj pozostawiłam sobie skwarki na żurek domowej roboty. Tak oto, kochani, tym sposobem mam smalec własnej roboty z przepisu mojej babci. Jest naprawdę smaczny, bo jest tam różnorodne mięso, do tego jest cebulka i czosneczek. Życzę miłego dnia i zapraszam na następne filmiki. Zachęcam do subskrypcji, do wciśnięcia dzwoneczka, aby być na bieżąco, do lajkowania. Pa!